Dobry wieczór. No, gratuluję Rakowowi zwycięstwa. Choć, choć nie ukrywam, że jestem mocno rozczarowany wynikiem. Chcieliśmy dzisiaj zwyciężyć, ale, ale no niestety z, z tego typu zespołem trzeba być ponad miarę uważnym i skoncentrowanym, jeśli chodzi o, o kwestie związane z działaniami obronnymi. Dzisiaj, dzisiaj Raków, pomimo, pomimo zresztą bardzo dobrej gry Zlatana, stworzył sobie sytuację, i które zamienił na bramki. Piękna pierwsza bramka Carlosa, która doprowadziła do, do remisu. I myślę, że ten fragment gry, w którym zdobyliśmy pierwszą bramkę, mogliśmy być troszeczkę, mieć chłodniejszą głowę, bo kilka razy mogliśmy wyprowadzić lepsze akcje, kiedy, kiedy Raków zaatakował większą ilością i nie ukrywam, że na to też czekaliśmy, aby, aby skorzystać właśnie z tych przestrzeni w momencie, kiedy Raków atakuje. No, ale niestety, niestety nie udało się zdobyć tej drugiej bramki, która, która dałaby nam więcej komfortu. No rzeczywiście ta, ta bramka piękna na jeden jeden, po której Raków wrócił do, do, do meczu. No a później po przy stałym fragmencie wzrost Petraszka i jego, jego umiejętności gry głową e, niestety, niestety pozbawiły nas e, punktu. E, No ale cóż, to, to jest gorzka pigułka, jaką, jaką dzisiaj przełykamy i to, co, na czym się teraz skupiamy, to kolejny mecz z Miedzią Legnica, bo zdajemy sobie sprawę, jak on jest dla nas istotny.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania pytań.
Jedno tylko może. Trenerze, trener Papszun wyraził taką opinię, że to, że Raków wbił drugą bramkę, to po prostu był efekt tego, że nie wytrzymaliście w drugiej połowie już tego naporu też trochę fizycznie. Czy pan się z tym zgodzi?
Znaczy, nie ukrywam, że spodziewałem się intensywnego meczu i rzeczywiście taki był po, po raporcie motorycznym. Tutaj oba zespoły dzisiaj to był naprawdę w mojej ocenie taki, taki intensywny pojedynek obu zespołów i, i dlatego też te, te zmiany, które, które uważałem, że będą konieczne. A uważam, że, że no, na, na pewno spodziewaliśmy się tego, że Raków jest zespołem intensywnym i że będzie, będzie tą intensywnością chciał nas stłamsić, będzie chciał przesunąć linię ataku jak, naj, jak najwyżej. No i, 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 ale myślę, że, że my mogliśmy uniknąć tej, tej straty bramki, lepiej, lepiej kontrolując wydarzenia akurat w tym fragmencie, w którym, w którym Raków nam strzelił tą, tego gola. Nie ma co ukrywać, że, że Raków jest, jest zespołem, i tu niczego nowego nie powiem, jest, jest, jest to lider Ekstraklasy, który, który e, no, nie, nie bez kozery jest w tym miejscu, w którym jest, także, także spodziewaliśmy się tego, ale, ale tak jak wspominałem na początku, liczyłem na to, iż, iż te ryzyko, które podejmuje Raków, będzie do wykorzystania i, i było kilka takich możliwości, w których, w których mogliśmy troszeczkę lepiej się zachować i, i mogliśmy z tego mocniej skorzystać.
Dziękuję.
Piotr Żakowski, T V P Białystok. Trenerze, dzisiaj był ten mecz, który można było wygrać, a teraz przed wami chyba seria spotkań, które trzeba wygrać. Może być to chyba newralgiczny moment sezonu.
Znaczy, każdy mecz do tej pory był, był równie, równie istotny, równie ważny. Oczywiście każdy z tych meczów był w innym scenariuszu, innym, z innym przeciwnikiem, inaczej, inne, inne strategie na poszczególne spotkania i, i, i podobnie będzie teraz. To, to, to e, również dzisiaj był, był mecz, w którym, w którym graliśmy o zwycięstwo, graliśmy o, o to, żeby te punkty zostały u nas, ale, ale no, to, to dzisiaj nie, nie starczyło na, na zespół Rakowa, choć tak jak mówiłem w, w czasie mojej wypowiedzi, to mogło się również różnie potoczyć w czasie, w czasie spotkania. Kolejne rzeczywiście spotkanie, gramy przeciwko Miedzi Legnicy, Legnica w, na wyjeździe, zespołowi, który walczy, walczy o, o, o utrzymanie w Ekstraklasie, także wiemy, w jaki sposób ten, ten zespół wystartował, jak, jak, jak się prezentuje. W poniedziałek gra derby z Zagłębiem. Także my, my jesteśmy również gotowi na, na to spotkanie, wiemy, czym się, czego się spodziewać po Miedzi Legnica. Także to, to jest teraz czas, który poświęcimy przede wszystkim w tych kilku dniach na regenerację i, i przygotowanie do kolejnego spotkania, ponieważ gramy za tydzień w niedzielę.
Dobry wieczór, Chludziński Tomasz, ekstratrener kropka p l. Ja mam takie pytanie, bo powiedział trener, że chcieliście wykorzystać momenty, gdzie Raków wysoko atakował, tak? I y, chcieliście wyprowadzać kontry. I odnośnie tego, czy nie uważa trener, że y, żeby to zrobić w środku pola trzeba mieć y, zawodnika, który utrzyma piłkę i zagra piłkę, znaczy bardziej kreatywnego, w skrócie mówiąc. Natomiast czy Nene i Taras, będąc bardzo dobrzy w destrukcji, nie są zbyt podobni do siebie?
Znaczy, no, wie pan, to, tutaj to już po, po meczu, bo to już taka delikatnie akademicka dyskusja, ponieważ no, możemy zakładać różnych, różne modele mm, i rozwiązania. Plan na ten mecz mieliśmy, mieliśmy taki, aby wykorzystać przestrzenie za wahadłowymi przeciwnika i, i rzeczywiście zagęścić środek pola poprzez, poprzez obniżenie jednego z napastników. No ale, ale wiedzieliśmy też, że Raków dobrze, dobrze zamyka przestrzenie między sobą i ciężko nam będzie tą piłkę zagrać do, do właśnie w, w centrum. Dlatego też czasami zawodnicy, moi piłkarze stosowali proste rozwiązania, szukając bezpośredniej gry do skrzydłowych, ale w niektórych przypadkach, kiedy zmieniliśmy centrum przez, przez środek pola, te, te przestrzenie dla nas się otwierały i bardzo żałuję tego, iż te akcje, które były, miały taki dobry zalążek, kończyły się w, w tej strefie średniej. Nie wchodziliśmy do strefy ataku, bo uważam, że tam byśmy byli groźniejsi.
Dobry wieczór. No nie ma jak dobrze rozpocząć weekend i, i zdobyć trzy punkty w rozpoczynającym kolejkę spotkaniu. No i można spokojnie obserwować wszystkie, wszystkie mecze i, i to ważne, <clears throat> bo możemy spokojnie się przygotować do kolejnego spotkania. Natomiast co do meczu, bardzo intensywny mecz. No widać, że Jagiellonia położyła wszystkie siły, żeby nam się tu przeciwstawić. I w pierwszej połowie rzeczywiście sprawiła nam sporo trudności i, i prowadziła też po takim trochę kuriozalnej bramce. My bardzo dobrze rozpoczęliśmy, mieliśmy dwie sytuacje w pierwszej, w pierwszej minucie. Zaraz padła bramka, więc to już pokazywało, jak ten mecz był szalony trochę. Natomiast no, po przerwie skorygowaliśmy te nasze trudności. Mecz był pod naszą całkowitą kontrolą i, i, i zwyciężyliśmy, choć, choć nie było łatwo, tak jak mówiłem, Jagiellonia nam się przeciwstawiła, ale, ale ta jednak pierwsza połowa ją dużo kosztowała. Widać było, że w drugiej połowie już tego tempa nie wytrzymali. No i cieszymy się, bo, bo, bo wygraliśmy na wyjeździe z drużyną, która tak jak my do tej pory była niepokonana w rundzie wiosennej i, i to jest, to jest zwycięstwo cenne. Teraz wracamy, regeneracja i szykujemy się do meczu pucharowego. Dziękuję.